Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj nadszedł czas, żeby otworzyć paczkę z ikoną środkową 87+ chyba, lub też Hero World Cup. Także mam nadzieję, że dzisiaj będzie naprawdę potężny traf na tym odcinku i przy okazji otworzymy sobie też paczki za Prime Gaming i zobaczymy, co jest fajnego do odebrania za swapy, bo wyszły swapy Winter Wildcards, także zaraz sobie to wszystko przejrzymy. I co, zostawcie paczkę w górę, subskrybujcie kanał, film są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
Moi mili Państwo, pora przejść do paczki Amazon Prime Gaming, więc zobaczmy, co przyszykowało EA Sports. Mam tutaj 7 rzadkich piłkarzy, 2 82+ do wyboru, 12 rzadkich kart jednorazowych i Messiego na 20 meczów wypożyczenia. Dobra, zobaczmy, czy będzie Team of the Tournament trafiony. No niestety nie będzie. Będzie natomiast trafiony... O Jezu, Pau Torres, o nie, nie. Mam nadzieję, że w piku będzie lepiej. Jest też Messi, niestety zwykły Messi, to tak trochę średnio, no ale okej. Dwa piki. W pierwszym Sommer. Wezmę Sommera, przepalę go pewnie w SBC o tę ikonę.
Gówno.
O rany, to były fatalne. To była fatalna paczka Prime Gaming niestety. Nie było fajne, to była jedna z gorszych paczek. No dobra. Przejdźmy sobie oczywiście do pierwszego składu o ikonę. Więc to jest składzik, który przepalamy. Leci tutaj tego Silva, którego nie będę dobrze wspominał. Campos, który mam nadzieję, że już nigdy do nas nie wróci. No i tyle. Głównie same foderki, także taki składzik jest przepalany na paczkę za 35 tysięcy monet, więc kto wie, może wróci do nas jakaś fajna karta Team of the Tournament. Zobaczymy. Jest to oczywiście paczka wymienna, tak więc sprawdźmy, czy będzie niebiesko. Nie, nie będzie niebiesko, są za to ekrany. Niemieckie ekrany i znowu, no nie, dobra, 84, no ledwo, ledwo, no ale już niech będzie to 84. Okej, to może w międzyczasie zobaczmy sobie, co jest za swapy do zrobienia, ponieważ aktualnie za zalogowanie się jest swap oraz za zrobienie wyzwania Team of the Tournament FIFA World Cup 1 jest kunc do zdobycia. Najciekawsza rzecz oczywiście zielone swapy, co możemy dostać, już wam mówię. Według mnie najciekawszą opcją jest 3 paczki 83 plus razy 25. Potrzeba na to aż 20 swapów, więc jednak trochę czasu to zajmie, ale według mnie jest to fajna opcja na dwie paczki otworzyć, a jedną sobie zostawić na toty. Tak, taki ja mam plan, zobaczymy, jak to wypali. A oprócz tego tak, mamy za 5 swapów macie 3 piłkarzy 84 plus do wyboru, więc tak średni deal, aczkolwiek jeśli ktoś zrobi 30 tych swapów albo 25, to może zrobić 3 paczki 83 plus razy nie pamiętam ile i ten pik, więc to akurat byłoby spoko rozwiązanie. Tutaj macie za 10 żetonów paczkę rzadkich piłkarzy 83 plus razy 25, czyli po prostu jedna paczka zamiast trzech. Też całkiem spoko opcja, jak komuś nie chce grindować. Ta paczka 81 razy 11, 3 żetony, nie jest to dużo, też nie najgorszy deal według mnie. Dalej mamy Trippiera za dwa swapy, no ładny design jest tych kart, ale ten Trippier, no nie, no Cancelo jest po prostu lepszy. Tonali bardzo fajna opcja dla fanów Milanu, gdybym był fanem Milanu, na pewno bym go zrobił, no ale ten Tonali mi się po prostu nie przyda. Paczka piłkarza 85 razy 10 też całkiem spoko, 15 żetonów to jest też dosyć dużo, ale mówię, według mnie lepiej dozbierać te 5 i mieć te 3 paczki 83 plus razy 20, więc to jest dla mnie o wiele lepsza opcja. Razy 25, przepraszam. Dalej zimowy piłkarz 85 plus do wyboru za 15 żetonów. Nie wiem jeszcze, jakie będą dokładnie karty te zielone, więc nie będę komentował tego SBC, bo nie wiem, kto będzie do trafienia. I tyle. Nie ma tego jakoś mega dużo, ale no faktycznie Jest co robić. Nie ma żadnych swapów w zadaniach, że nie można robić w towarzyskich czy coś, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Moi drodzy, mamy wszystko gotowe. Nic nie wydałem na tę paczkę z ikoną, także jak dobrze wiemy, zwykle to się kończy bardzo źle, ale jestem dobrej myśli, jednak 88+ to jest dużo, także taki składzik leci, moi drodzy. I nie będę dzisiaj robił ruletki, robimy tak, że raz jest ruletka, raz nie ma. Ostatnio była ruletka. Nie skończyło to się dobrze, więc na razie po prostu otwórzmy, zobaczmy, co trafimy, no i tyle. Ale fajnie byłoby zobaczyć narodowość typu całkiem ciekawą. Najpierw oczywiście wróżba, jak zawsze. Dużo ta paczka premium za 15 tysięcy monet. W środku brak ekranów, a narodowość będzie Brazylia. No, nie chcę sobie robić nadziei, ale no, mogłoby się spełnić, nie? Nie mówię, że nie. Także, moi drodzy, mam nadzieję, że jesteście gotowi. Paczka pośrednia ikona lub Mistrzostw Świata 88+. Zobaczmy. Czy będzie coś potężnego? Jaka to będzie wersja? Jest to wersja zwykła? Holandia może? Nie, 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 kurwa.
Koniec złudzeń, koniec marzeń, koniec myślenia o czymkolwiek. Szkoda.
I to jest za każdym razem, nie? Za każdym razem, kiedy faktycznie zrobię tę paczkę z ikoną i nic na nią nie wydaje, to leci coś takiego. W sensie Bergkamp, nie chcę go skreślać, ale ja zaraz zobaczę jego statystyki zwinności i nie będzie tak miło. No nie, no, nie będę nim grał, no po prostu nie będę nim grał. Czyli on kosztuje na rynku? 150 tysięcy monet, no niby to nie jest jakoś mega mało, no ale no nie, no jak już była ta Holandia, to chociaż jakiś Gullit, jakiś Johan na przykład. Albo Van der Sar też byłby całkiem spoko, no ale... No tak. No co, nie zawsze można trafić dobre karty, prawda? Zagrałem sobie meczyk, kupiłem nową kartę do składu. Zagramy sobie Division Rivals. Jeden mecz sobie zagramy Rivals, drugi sobie zagramy kwalifikacje, żeby tak było różnorodnie. Także, moi drodzy, tak wygląda składzik. Jednak są dwie nowe karty, tak teraz, tak dopiero teraz ogarnąłem. Jest Zanetti, którego dałem sobie zamiast Paredesza i kupiłem Tomoriego za 200, ile tam było? 230 tysięcy monet. Bardzo fajna karta, bardzo fajnie wygląda ten składzik. Damy sobie jeszcze jakiś styl gry Zanettiemu, damy mu... Co my tu możemy dać? Katalizator. Niech będzie katalizator. Także debiut Zanettiego, debiut Tomoriego. Lecimy. Panie i panowie, mamy pierwszy meczek na dzisiaj w Division Rivals Liga pierwsza. Okej, chyba gramy z Polakiem, tak mi się wydaje. Takie tylko moje przypuszczenia. Jerzy Dudek, Dalot, Upamecano, bez upgrade'u oczywiście, Ronaldo, Ronaldinho, Alo Vairan. O, cholipa, dobra, ładne składzicho. No dobra, to moi drodzy, liczę na to, że Zanetti będzie naprawdę solidnym liderem środka pola, bo Valverde będzie takim naszym bardziej eśpekiem faktycznie. Valverde już nie będzie takim defensywnym, Valverde będzie grał bardziej w ofensywie, tymczasem Mo Salah na luziku. Zajebiste jest to, że Zanetti ma białe buty. To już mi się podoba. Jak ikony mają białe buty, to już plus 10 do grywalności. Moise Kean! No prawie byłby asysta, prawie byłaby Zanettiego. Ładna akcja. Ryzykownie, panie kolego, bardzo ryzykownie, ale Di Maria to podanie, masz 4 słabszej, trochę mocniej. O, Alo Vairan! I jakby to siadło, ale to było zajebiste przyjęcie piłki, kurczę.
Moise wypuszczony, zobaczmy. Moise Kean, krótki słupek, tak myślałem, że się ruszy. A to jest skomplikowany mecz. Fede Chiesa, długi słupek i to siada, wreszcie. No, ostatnio bardzo mi się przyjemnie gra Chiesą, bo zwykle jak właśnie schodzę w taki sposób i uderzam po długim, to w 95% to wpada do bramki, więc no, miło, miło, miło jak najbardziej. Problem jest taki, że teraz Nazario ma tutaj akcję i to jest bramka od słupka. Ale też mój błąd, no nie będę mówił, że nie, tutaj mój błąd, bo źle w obronie zagrałem. Ładnie Fede. Jeszcze karny! No, na pograniczu, naprawdę, na dużym pograniczu. No niestety jest to mecz typu całkiem ciężki, nie będę ukrywał. Dużo spocenia, no jest to oczywiście Liga Pierwsza, więc no nic dziwnego. Dobra, w następnym meczu sobie stestujemy Bergkampa, bo w sumie co nam szkodzi, ale nie będę ukrywał, że raczej to jest karta typu idealna pod przepałkę, także no nie robię sobie zbytnich nadziei, jeśli chodzi o tę kartę. Jezu, jak on podwaja ten pressing, daj mi spokój. Ja pierdzielę, co jest w tym meczu, że tak, nie wiem. Ja czuję, że mogę coś w tym meczu zrobić, ale brakuje czegoś, no. O matko, Ashley Cole, ale to jest faul! To było tak czyste wejście przecież, daj spokój. Ja pierdzielę, gość potraja, on potraja pressing praktycznie, no co jest? Czemu ci zawodnicy mu się nie męczą praktycznie? Pięknie Zanetti. Na razie Zanetti, powiem wam szczerze, jest takim cichym bohaterem tego spotkania. Tak, nie robi dużo w ofensywie, ale w defensywie i rozprowadzanie piłki. Cox. Nice, Di Maria. Nie może być teraz wolniejszy. Dobra, oni już powoli mu ci zawodnicy pulchną. To widać. Dobra, trzeba zrobić coś bardzo brzydkiego. Mamy tapi. No widzicie, jak ten mecz wygląda. Ja nie chcę tutaj się kalkulować. Trzeba lecieć takimi tanimi środkami. Dajmy sobie Orsicia oraz... A, niech Duszan zagra zamiast Moise Keana. A co? Niech ma. Świetnie, Zanetti, ale że on dzisiaj czyści. Duszan, przyjęcie, uderzenie, no, mamy 3-1, ale to był tak trudny mecz, po prostu frustrujący, bo gość naprawdę presował mnie trzema zawodnikami naraz praktycznie. Nie dało się absolutnie nic zrobić, nic. Świetnie Zanetti, to jest idealne podsumowanie tego, co on robi. Dobra, Orsic, a, chciałem jeszcze uderzyć parę shot. Dobra, mam nadzieję, że Zanetti zostanie doceniony tak samo przez grę jak przeze mnie, bo szczerze wam powiem, że bez Zanettiego chyba byśmy nie ugrali tego meczu. 8-4 ocena razem z Valverde, najlepsi w naszym zespole. No środek pola tutaj ewidentnie zrobił robotę. I co? Zróbmy sobie jakieś wymiany, zróbmy sobie jakieś rozbudowy, ale tutaj to już widać dominację, no tutaj to już cisnąłem potężnie jednak, co by nie mówić. Dobra, zróbmy sobie w takim razie rozbudowę, podwójną rozbudowę 81+, może jakiś fodder wpadnie, może karta Team of the Tournament wpadnie, zobaczymy. No z tego co pamiętam, ja z tych paczek dużo, dużo mniej się dało, więc fajnie gdyby to się zmieniło dzisiaj. Byłoby miło zobaczyć coś niebieskawego, ewentualnie ikona, chociaż nie wiem, czy ikonę można trafiać. Nie ma karty Team of the Tournament, ale za to są Włochy... Berardi. Okej, 84, zaczynamy nie najgorzej. No dobra, to zgodnie z obietnicą, moi drodzy, zagramy sobie teraz kwalifikacje do FUT Champions, damy sobie tego Bergkampa, dam go od razu do składu. Zobaczymy, czy latający Holender tutaj pomoże, czy raczej nie za bardzo. Lecimy. Okej, czyli tak, jest Lloris, Carlos Alberto, Phillips, Tchouaméni, James na ataku. Okej. Znowu Zanetti, znowu Zanetti, fantastycznie.
Dennis Bergkamp. O, proszę bardzo, asysta Zanettiego, strzał Bergkampa, bardzo ładny swoją drogą. Okej, 1-0. O, dzień dobry. I Bergkamp, i Bergkamp. I 2-0. Na raty. Bardzo ładnie. Dennis Bergkamp na razie tutaj sprawia, że mamy pierwszy mecz wygrany w Champions. Solidnie, nie będę mówił, że nie. Dobra, czyli jest tak. Posch. O kurczę, Chiesa, Leao, Moise Kean. Okej, to szanuję, ale całe seria praktycznie tutaj złożone. O, tutaj będzie. Tu chyba będzie dużo bramek, tak mi się wydaje, bo gość bardzo łatwo wybiega obrońcami. Dośrodkowanie Bergkamp. Nawet lewa noga. Lewa noga też może być. Bardzo ładne wykończenie. I Bergkamp. 2-0. No i nie będę ukrywał, że jeśli chodzi o wykończenie Bergkampa, to nie ma się absolutnie do czego przyczepić, ale jednak dużym mankamentem jest u niego zwinność. W porównaniu z Moise Keanem, no niestety, ale Bergkamp tutaj nie daje rady. Ale bardzo, bardzo fajne wykończenie. Dennis Bergkamp. 3-0, mamy hat-trick, mamy kolejny rage quit, także no nie będę ukrywał, granie Bergkampem nie jest jakimś czymś niesamowitym, ale wykończenie trzeba przyznać, że po prostu klasa światowa, nie ma się do czego przyczepić, no ale jednak zwinność, są pewne mankamenty. Jak już trafiliśmy tego Bergkampa, to warto było chociaż go testować te półtora meczu, można powiedzieć. Zrobię jeszcze dla was jedną rozbudowę, jutro na odcinku pewnie będzie, jutro będzie na odcinku rozbudowa kraju z półfinału 85+, także już niedługo trafimy Hakimiego. No i na sam koniec 81 plus razy 2 trafiliśmy już jednego Berardiego, także 84 też będą spoko. Nie wiem po co, może coś wyjdzie fajnego jeszcze dzisiaj w SBC, może jednak Team of the Tournament? Nie, nie będzie nawet ekranów, także to było na tyle. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jutro się oczywiście widzimy na tej rozbudowie. Pewnie zrobię trochę tych rozbudów 81 plus, także widzimy się jutro. No i tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.